To miał być film o wikingach. Brutalny, epicki, zemsta, miecze, krew i Valhalla. Dla jednych The Northman okazał się rozczarowaniem. Dla innych jednym z najbardziej bezkompromisowych filmów historycznych ostatnich lat. Pytanie brzmi, czy ten film zmarnował swój potencjał? Czy po prostu nie chciał być tym, czego oczekiwała większość widzów? Bo może problem nie leży w tym, jaki to film, tylko w tym, jak bardzo różni się od naszej popkulturowej wizji wikingów. Dziś spróbujemy odpowiedzieć na pytanie, czym The Northman naprawdę jest. Ile w nim prawdy o wikingach, kim jest jego główny bohater i dlaczego to film, który każdy fascynat tej epoki powinien zobaczyć, nawet jeśli go nie polubi. Pytanie podstawowe. Czy The Northman miał być hitem? Patrząc na obsadę, budżet i skalę, tak. Przynajmniej częściowo. Patrząc na reżysera, absolutnie nie. Za film odpowiada Robert Eggers, twórca znany z kina chłodnego, hermetycznego, obsesyjnie historycznego, pozbawionego ukłonu w stronę widza. Eggers dostał największy budżet w swojej karierze, ale nie dostał jednego – wolnej ręki do zrobienia blockbustera. To kluczowe, bo The Northman od samego początku był konfliktem dwóch wizji. Studia, które chciało epickiego widowiska, i reżysera, który chciał mitologicznej tragedii. I to napięcie czuć w każdej scenie. To nie jest film przygodowy, to nie jest kino zemsty w klasycznym sensie, to nie jest opowieść o bohaterze. To film skonstruowany jak saga, mit, rytuał przejścia. Fabuła jest tu celowo prosta, wręcz prymitywna. Ojciec zostaje zamordowany, syn przysięga zemstę, reszta jest nieunikniona. Eggers nie interesuje się pytaniem, czy bohater postąpi słusznie. On zakłada, on nie ma wyboru.
You will be mother to a king! We cannot escape our fate.
To ogromna różnica w porównaniu do kina w stylu Gladiator, gdzie zemsta daje sens, cierpienie prowadzi do oczyszczenia, finał przynosi emocjonalną ulgę. The Northman nie ma ulgi, jest tylko domknięcie mitu. Główny bohater, Amleth, nie jest bohaterem w nowoczesnym sensie. Nie przechodzi klasycznej drogi przemiany, nie uczy się, nie dojrzewa, nie kwestionuje celu. On jest narzędziem przeznaczenia, produktem kultury wojennej i człowiekiem uformowanym przez mit i przemoc. I tu dochodzimy do niewygodnej prawdy. I teraz, ile prawdy o wikingach jest w tej postaci? Więcej niż większość widzów chce zobaczyć. Popkultura przyzwyczaiła nas do wikingów honorowych, wolnych, dzikich, ale sprawiedliwych. Tymczasem historycznie wikingowie byli społeczeństwem grabieżczym. Niewolnictwo było normą, przemoc była nie tylko środkiem, ale elementem tożsamości. Religia przenikała każdą decyzję. Amleth nie kwestionuje okrucieństwa, nie analizuje moralności. Wierzy w Walhallę jak w fakt, nie metaforę. I właśnie dlatego dla współczesnego widza jest tak obcy.
Alexander Skarsgard nie tylko zagrał główną rolę, on był współproducentem filmu i jednym z jego motorów napędowych. Przygotowania obejmowały ekstremalny trening fizyczny, pracę nad ruchem inspirowanym zwierzętami i berserkerami, ograniczenie dialogu na rzecz ekspresji ciała. Ale najważniejsze jest to, czego nie zrobił. Nie próbował uczynić bohatera sympatycznym, nie grał pod emocjonalną identyfikację widza, nie tłumaczył postaci współczesną psychologią. To rola niekomfortowa, ale uczciwa wobec epoki. Ten film boli część widowni, bo łamie kontrakt z widzem. Widz oczekuje sensu cierpienia, nagrody za wytrwałość, emocjonalnego finału. Eggers mówi, nie było sensu, było przeznaczenie. I to jest moment, w którym część widzów odpada. Ale czy dałoby się pójść bardziej w stronę Gladiatora? Tak, ale wtedy to byłby zupełnie inny film. Bardziej przystępny, bardziej emocjonalny, bardziej fałszywy historycznie. Eggers świadomie zrezygnował z katarzis, heroizacji przemocy i triumfu jednostki, bo chciał pokazać świat, w którym jednostka nie wygrywa z mitem. I teraz, dlaczego każdy fan epoki wikingów powinien to obejrzeć? Bo The Northman robi coś niezwykle rzadkiego. Pokazuje mentalność epoki, nie tylko jej estetykę. Traktuje mitologię serio i nie filtruje historii przez współczesną wrażliwość. To film, który nie chce się podobać, nie chce być łatwy i nie chce być legendą ku pokrzepieniu serc. To kino, które mówi: tak mogli myśleć ludzie sprzed 1000 lat i to nie musi nam się podobać. The Northman nie jest filmem dla każdego i nigdy nie miał nim być. To nie zmarnowany potencjał. To potencjał świadomie niewykorzystany, bo twórca wolał prawdę mitu niż wygodę widza. Jeśli fascynują cię wikingowie, ten film nie pokaże ich takimi, jakich chcesz. Pokaże ich takimi, jakimi mogli naprawdę być. Jeżeli spodobał ci się film, daj łapkę w górę, zostaw komentarz, a jak zasubskrybujesz, będzie mi bardzo miło. Do następnego. Cześć.